Witam, witam, witam. Ja jestem venomlazarus, a to jest nowa seria, choć niedługa, pod tytułem Lifeless Planet. Tak się nazywa gra, kochani, niezależna. Wydawcą jest firma Kiss, brzmi jak pocałunek, ale jest to firma Kiss. Gra jest o tyle producentów niezależnych, którzy po prostu stworzyli swój własny pomysł na grę na podstawie zebranych pieniążków przez graczy. Gracze wpłacali, wpłacali i w ten sposób, że tak powiem, zebrano odpowiednią sumkę i mamy grę. Więc, kochani, niedawno dosłownie ją kupiłem, sprawdziłem, czy działa. No to co, chyba gramy, zobaczymy, o co chodzi, bo nie mam zielonego pojęcia. Wiem jedno, przeczytałem w zapowiedzi tylko, że jesteśmy kosmonautą, który się rozbija na jakiejś tam planecie, która ma być drugą Ziemią, gdzieś na końcu galaktyki. Zobaczymy, o co chodzi. Nie wygląda to zachęcająco jak na Ziemię. Więc landing site.
Ignition sequence start. 5, 4, 3, 2, 1.
25 seconds.
To był bardzo krótki lot. <laughs> Uuu, już widzę, już widzę. Wow. Wow. O. Dziury po meteorytach. Chodzimy tym. Da się skakać? Czekajcie. O, spacją. Dobra. Dobra. Aha. Tak się chodzi na boki ewentualnie. Dobra, trochę kiepskie sterowanie. Niestety, kochani, nawet sterowania nie da się ustawić, nic się nie da ustawić, dźwięku się nie da ustawić. No jest to bardzo gra niezależna. Może dlatego czasem przycinać, jest bardzo ładna. W ogóle... O, można zooma zrobić. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Kim ja jestem? Amerykanin. Ty, odbija się w przyłbicy wszystko. Uuu, dopracowane. I co on ma tu napisane? ISSA. ISSA. O kurde. No dobra, kochani, dosyć chrzanienia z mojej strony. Jedziemy.
Oh, my head is killing me. It feels like I have a concussion.
And where's my crew?
Aha. Gościa boli głowa, ogólnie rzecz biorąc, z tego co widzę ma uszkodzony skafander. Powietrza trochę traci. Nie, zaraz, brakuje mu powietrza. Aha. I nie wie, gdzie jest jego załoga, bo ogólnie rzecz biorąc... Ślady stóp. Idziemy. Można... Shiftem idziemy wolno. Wolę nie zbaczać, bo to jest to trochę taki teren...
Crap. An oxygen leak.
O shit. Ucieka mi powietrze. Pass out. O kurde. O, coś tam... Coś tam jest. Coś tam jest, zobaczę. Nie wiem, co to. Uuu! Oj, nie zabiłem się. Tu są stopy. Znaczy stopy, ślady stóp. Skacz. Uuu, się zdyszał. O, już nie mogę biegać. Co to jest? Jakaś stacja. Oxygen. Supplies, moduł zaopatrzenia w powietrze po prostu. Chyba z naszego wehikułu. A co to jest log? Aha, to mój ten tekst. A, dziennik pokładowy, który prowadzę. ASC i to nie wiem, dokumenty tylko. No dobra. O, uzupełniliśmy powietrze. O, i mogę biegać! Uhuhu! Uuu, jaka muzyka. Szczerze nie wygląda to za happy. W kiepskiej sytuacji jesteśmy, to nie miało być tak.
I understand that even at twice the speed of light, your journey will take 15 years.
E? Ile?
That's right. We'll be traveling so fast our spacecraft will arrive at the planet before the transmission of this interview does. But it's still such a long trip, we'll be put into a sort of coma. Our heart rate will be slowed dramatically to minimize aging during the flight.
How do you prepare for this one-way mission, knowing you will never return to Earth?
Well, I have a volunteer crew of very skilled and focused individuals. We all have a deep desire to explore, to go somewhere new. And frankly, we also have few attachments here on Earth.
Ja pierdzielę, on 15 lat leciał. Zahibernowany. Oj, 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 z prędkością prawie światła. Co to jest? Kurde, to jest... Nie uderzy mnie. Przecież to wygląda jak kamień? Drzewo? No dobra, idziemy dalej, ale jak tu kurde dziwnie jest, mrocznie i w ogóle... Znaczy mrocznie. Kurde, po... O, tu są ślady. Tu, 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 tu. Chodź, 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 chodź. I co?
Aha. Rozbieg. Hop. Foothills. Szczerze, to nie wygląda jak planeta, którą powinniśmy, że tak powiem, znaleźć jako drugą ziemię, bo to nie przypomina. Chociaż przez 15 lat jak lecieliśmy, to się mogło wiele zdarzyć, ale aż tak? Tam? O, tam są ślady stóp, czekajcie. Rozbieg. O! Tam... Czy to woda? O, woda. Ej, ja tam powinienem iść, jak ja tam teraz wejdę? O, dziura. Jakoś mnie to nie przekonuje, kochani. W mordę, co to jest? To nie tak do końca martwa planeta, z tego widzę. Jakieś tam straszne... Jakieś mi ciarki przeszły. Obrzydliwe. O, kamyczki. I co? Venom będzie parkour robił. O, czy... Co to świeci? O, kolejny log.
At least my jetpack works. Well, mostly.
Aha. Że mamy coś takiego jak jetpack, tylko działa kiepsko. Jak to? Jak to się... Aha! Dwa razy skok. Ale jaki to rzeczywiście, tak jak... Brzydko mówiąc, pierdnięcie. Ła! Przeleciałbym. No dobra, parkour parkurem. O, kolejna notatka. Znaczy notatka. Coś mi się tu nie podoba.
Why are there no signs of life on this planet?
Bez śladu życia. Przepraszam bardzo, widzieliście te krzaczki takie w jaskini. Zaraz. Aha. Że według obserwacji, jak oni lecieli na tą planetę, że jest pełna życia, a tutaj trochę nie wyszło. Aha. A tu co to? Znowu parkour?
I need to get up there somehow.
Aha. Zaraz, zaraz się jakoś tam dostaniemy, ale... Nie wiem, tędy? Tu? Damy radę? Nie damy rady. Uuu, tu można iść. No Jezu, my tędy przyszliśmy, no, ale jestem dowcipny.
A może i nie przyszliśmy? W mordę. Nie, nie przy... A, to tędy stamtąd tu mieliśmy iść. Dobra, czaję. No dobra, to tędy. Hop. Kurde, jaka łamigłówka. Kamyk. Uuu. O! Wiem, wiem, wiem. W takich grach przeważnie robi się jedno. Można przepychać. Tak, wiem, widzę, łapa. Podsuniemy. Aaa, kurde! Widzę łapa, no. Shit! To jest trudne. Muszę się nauczyć sterować tym badziewiem. Czekajcie, może przesunie. O, tu na róg. O, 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 o. Aż kurde! O, udało się. Uff. Lecimy dalej. Ale naprawdę, jak... Słuchajcie, co tu się mogło zdarzyć, skoro oni zakładali, że to jest planeta pełna życia? Chyba że nie jesteśmy na tej planecie, co trzeba. Rozbiliśmy się na innej? O, tam krzaczek chyba jest. Tam, widzicie, tam na górze? O, to, czekajcie, o, tam, nad głową. Chyba krzaczek. Jakieś dziwne coś. Ale dziwne, zobaczcie, planeta, a może dlatego, że powietrza nie ma. Nie podoba mi się to. Co to jest? Jakieś glutki. O, schował się pod kamień. Czy coś jednak żyje, ale... Czy nie wygląda to na pełnię życia planetę? Tam chyba nie ma po co iść. Tędy. Po kamyczkach. Szalona, szalona, szalona opcja, powiem wam. Ugh! Ale fajnie to wygląda.
No to tak, jakby zabrakło powietrza nagle. Bo tam coś jest. Idziemy, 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 idziemy. Jak głośno. Łóżko? Jak to łóżko? No zobaczcie, łóżko. <laughs> Pościelone łóżko. <gasps> Nie chcę, nie chcę dostać, nie chcę dostać. Chować się, chować się. Oj. Wszystko? Chamstwo. Wziąłem tylko łóżko. O masz. Bez sensu. Książka. Po rusku. Zarąbiście. Czy my jesteśmy na ziemi, czy na planecie w końcu? Dlaczego jest tu pustynia? Ja chyba... Nie. Dobra, kochani, w tym miejscu skończymy. Mam nadzieję, że się podobało. Jest coraz ciekawiej. Powiem szczerze, jak na grę niezależną jest zajebista, powiem. Naprawdę, no przyjemnie aż pograć. Całkiem grywalna. Widzę miasto. I pięknie zrobiona. I ma klimat. Więc komentujcie, subskrybujcie. I co? Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hejka!